Czołem. Tak, mam czapeczkę tanio kupioną za pięć złotych. E, nie pamiętam w sumie gdzie. W którejś z tych takich, wiecie, bazarków. I mamy świątecznie, ponieważ tym razem mamy smerfy świątecznie, tak? Gwiazdkę ze smerfami. No, mam taki materiał, który nagrałem rok temu, jak postać, w zasadzie, jak postać Jezusa krok po kroku usunięto ze świąt Bożego Narodzenia i w praktyce zastąpił je e, Mikołaj w czerwonym kubraczku, stworzony przez pewien koncern napojów gazowanych, e, które nie mówię, że są jakieś super zdrowe, ale wiadomo, też się od, od czasu do czasu pija. E, chociaż konkurencję też lubię, <laughs> żeby było śmieszniej. Niemniej, jak wypada nam komercyjne dzisiaj przedstawienie Mikołaja w świe- kolejnym świecie fantasy, czyli u Smerfów? W mojej opinii wypada dobrze, nawet miejscami bardzo dobrze. Od razu zaznaczę jedną rzecz. Jeżeli ktoś jest, tak jak ja, starym dziadem czterdziestoletnim bądź starszym, to w tym momencie wychował się na Smerfach. I ten album niczym go nie zaskoczy. Tak, jest tutaj takie uczucie odcinania kuponów. Tak, jest to trochę zrobione pod publiczkę. Ale my, stare pierdziele, musimy mieć na uwadze jedną rzecz. A mianowicie, że teraz większość osób naszego pokolenia ma dzieci. Często małe dzieci, często dzieci w wieku przedszkolnym, bądź młode nastolatki. I dla takich dzieciaków jest właśnie ten album. One się nie wychowały jeszcze na Smerfach, one Smerfy poznają. I pod tym kątem, bo pamiętajmy, te dzieciaki się wychowały w innych warunkach, tak? One już nie obchodzą tak świąt Bożego Narodzenia, jak myśmy obchodzili. Myśmy, nam się święta Bożego Narodzenia kojarzyły bardzo mocno, mimo wszystko, ze świętem religijnym, to raz, przynajmniej ja tak też miałem, bo wielu z nas wychowało się w rodzinach e, katolickich, tak? Nie mówię, że wszyscy byliśmy praktykujący i tak dalej, ale było to jednak to przekazanie wtedy katolickie. Tak w latach dziewięćdziesiątych jednak ten, e, to podejście do, tej, do tego chodzenia do kościoła było w pewnym rodzaju takiego jakby obowiązkiem, tak? Fakt, że myśmy się zaczęli buntować pod tym kątem, bo częst-, też często słyszeliśmy no, rzeczy, które nam trochę się nie kleiły, a obecnie już Kościół jest totalnie upolityczniony, ale to jest zupełnie inna kwestia. Niemniej w latach dziewięćdziesiątych też ten Mikołaj w czerwonym kubraczku stworzony przez koncern, którego nazwy nie chcę wymawiać, żeby mi przypadkiem kanału nie ściągnęli, bo to cholera wie, jak tam to jest z tymi dużymi korporacjami.
To ten Mikołaj w czerwonym kubraczku nam się przewijał bardzo mocno we wszystkim. Animacje, filmy gwiazdkowe, świąteczne i tak dalej, reklamy, et cetera. Do tego stopnia, że wtedy on konkurował jeszcze z postacią Jezusa. Dzisiaj Mikołaj w zasadzie zastąpił postać Jezusa. Gwiazdor, tak, to, to wszystko zniknęło. Mamy Mikołaja, tak, mamy Mikołaja w czerwonym kubraczku. I ten Mikołaj, jako że jest postacią, która potrafi przemierzać czas i przestrzeń, zagląda do wszystkich światów, w tym do krainy Smerfów. A więc dzieci wychowane już w takiej, w takim podejściu, plus w, mając de facto ekran, no zobacz, ja tego bardzo nie pochwalam. Jak widzę, jak dzieciaki w wózeczku już siedzą z komórką i się gapią po prostu w ten o, e, ekran. Nawet nie, że tam jakiś jest film czy coś, się po prostu w to gapią. Ja tego nie lubię, nie pochwalam. Ale no każdy rodzic robi po swojemu. Nie będę narzucać. Ja mogę tylko powiedzieć moją opinię po prostu, tak? Dlaczego uważam, że to jest szkodliwe i tak dalej. No uważam, że to jest szkodliwe, bo dziecko nie obcuje w tym momencie z niczym innym poza ekranem, tak? Co zresztą było piętnowane w wielu książkach, czy komiksach, czy filmach science fiction, a dzisiaj to już przestaje być science fiction, tylko jest codzienność. A więc mamy tego Mikołaja, mamy tą cyfryzację, mamy to właśnie te światy baśniowe pokazane nam w kolorowym ekranie. Nasz, pokolenie naszych dzieci wychowuje się w zupełnie innych warunkach. Jest ten internet, jest ogromny przesył informacji, a więc dostają smerfy na miarę swoich możliwości, gdzie ten Mikołaj jest. I Krampusa de facto, czy niegrzecznego chłopca, zastępuje Gargamel. <coughs> Wybaczcie. I teraz to jest ważne, ponieważ mamy tu sytuację, gdzie Mikołaj daje Gargamelowi nie jedną, a kilka szans. Tak, w tym albumie Gargamel dostaje od Mikołaja kilka szans, aby być chociaż przez jedną noc, przez jeden dzień dobrym. Dobrym dla innych. Jeżeli to zrobi, spotka go nagroda. Ale że Gargamel to Gargamel i często no, chciwość daje mu tutaj najbardziej, szepcze do ucha i przemawia przez niego, to ostatecznie kończy jak zawsze. Ale ten album zawiera w tym momencie bardzo ciekawą lekcję dla takich dzieci. No bo zobaczcie, on nie jest Gargamelem tylko dlatego, że jest czarnoksiężnikiem, ubiera się na czarno i jest łysy i brzydki. Nie, on jest naprawdę niedobry. A do, dostaje szansę. Dostaje szansę, tak jak Scrooge dostawał szansę, tylko Scrooge tą szansę wykorzystał, a Gargamel nie chce jej wykorzystać. To jest naprawdę ciekawa lekcja. I ten album ją zawiera.
Też mi się podobał komiks, znaczy to jest kilka historyjek, tak? Też mi się podobała ta historyjka, gdzie było odnośnie zimowego snu zwierząt. I co ciekawe, tu było punktem takiego, no nie wiem jak to powiedzieć, moralności, bardziej anioła stróża. Punktem, który miał rację, był Smerf Ważniak. On miał rację. Oczywiście bagatelizowano go, jak to na ważniaka, ale on miał rację. I ostatecznie jest sytuacja, że mu tą rację przyznano. Oczywiście on się zaczął znowu, uniósł się pychą, zaczął się chełpić i w tym momencie szybko mu nos, y, nosa utarto, tak? Ale tak czy siak miał rację. Mamy w końcu historyjkę, gdzie Smerf Ważniak mówi naprawdę ważną, istotną rzecz. Nie przeszkadza się zwierzętom podczas zimowego snu. Proste, banalne, ale jakże istotne. I dlatego ten album dostaje ode mnie aż siedem na dziesięć. Bo owszem, mamy tutaj w pewnym sensie dla nas, starych pierników, odcinanie kuponów. Ale jeżeli spojrzymy na to do, grupą docelową oczami dziecka, przedszkolaka, no to już tak nie jest. Bo oni dopiero poznają świat Smerfów. Jeżeli spojrzymy na młodszego nastolatka, to już tak nie jest. Bo on dopiero poznaje świat Smerfów, albo dopiero wszedł głębiej w tą, w tą historię. Tak więc rysunek trzyma poziom, historyjki są fajne, poruszone tematy są dobre, morał w opowieściach jest zajebisty, klimat świąteczny jest taki, bym nazwał komercyjny. Ale jest jakiś tam, nie? No, no nie jest to takie... Ja tych, tych świąt aż tak nie czuję, już od dawna zresztą nie czuję, bo to ani śniegu nie ma, ani tak naprawdę nastroju. Więc polecam, jeżeli lubicie Smerfy, jeżeli wasze dzieci lubią Smerfy, jeżeli chcecie im tą serię sugerować, wydaje mi się, że Świat Smerfów, drugi tom Świata Smerfów daje radę. I jest to fajny prezent pod choinkę. Tak, jest to fajny prezent pod choinkę. Dlatego ten materiał jest jeszcze z takim wyprzedzeniem, bo to jest w miarę tanie, to jest ładne i dla dziecka może być ciekawe, chociaż to zależy, co tam dzieci dostają. No ale w każdym razie w mojej opinii jest to fajne. Ja bym jako dzieciak się cieszył. Gdybym miał, nie wiem, sześć dziesięć lat, dostałbym ten komiks, ja bym się cieszył. Tak więc to tyle ode mnie w tym materiale. Jak dla mnie zdało to egzamin. No i jestem ciekaw, jak będą kolejne przygody Smerfów właśnie z tej serii. Póki co jest naprawdę dobrze.
Komentarze są wasze, zapraszam do dyskusji. Jeżeli idzie o ten album, to on ma okładkową trzydzieści cztery dziewięćdziesiąt dziewięć, a więc obstawiam, że spokojnie znajdziecie taniej z jakichś rabatów, jak tam robicie jakieś tam, nie wiem gdzie zakupy, to już tam wasze ten, yy, wasze ten. Więc nie jest jak na dzisiejsze standardy, dzisiejsze czasy, nie jest zatrważająco drogi. I ja wiem, że my pamiętamy, jak to było dziesięć lat temu, ale jeśli to było dziesięć lat temu, inflacja pędzi, tak? No nie zmienimy tego. Niemniej, w mojej opinii warto, jeżeli chcecie tam dorzucić do prezentu świątecznego, ten album warto nabyć. To wszystko ode mnie w, w tym materiale. Widzimy się w kolejnych takich pogadankach. Trzymajcie się ciepło i do zobaczyska. Hej, wesołych świąt.